Dieta młodości w realny sposób pozwala na zachowanie zdrowego i młodego wyglądu. Dowiedz się, co powinno się jeść, a czego unikać, aby świetnie się czuć i tak samo wyglądać. Oglądasz Medycyna trzysta sześćdziesiąt. Informacje na tym kanale nie są poradą medyczną i nie zastąpią konsultacji lekarskiej. Procesy starzenia zachodzą w organizmie nieprzerwalnie i mają charakter fizjologiczny. Mają one związek ze zmniejszeniem aktywności biologicznej komórek oraz spowolnieniem tempa zachodzenia procesów naprawczych. Poza tym w efekcie wspomnianych zmian dochodzi do spadku odporności organizmu, który staje się bardziej podatny na negatywny wpływ czynników środowiskowych. Starzenie się organizmu ma związek ze zmianami, które powodowane są przez wolne rodniki. Wywoływany przez rodniki stres oksydacyjny w znacznym stopniu przyspiesza tempo zachodzących zmian. Na ilość wolnych rodników wpływ ma między innymi spożywany w nadmiarze alkohol, palenie papierosów, spożywanie przetworzonych pokarmów czy nadwaga i otyłość. Nie bez znaczenia jest również niedobór snu czy ekspozycja na silny i przedłużający się stres. Tempo, w którym dochodzi do zmian związanych z procesami starzenia, zależy od uwarunkowań osobniczych. Na wygląd i dobrostan danej osoby wpływ ma również jej wiek, sposób odżywiania czy prowadzony styl życia. Warto podkreślić, że na wzrost szybkości procesów starzenia wpływ ma choćby dieta uboga w witaminy A, C, E, cynk czy selen. Dieta przeciwstarzeniowa może i powinna być stosowana przez osoby, które pragną zachować zdrowie i młody wygląd. Konieczne jest w tym wypadku regularne spożywanie posiłków, które nie powinny być zbyt obfite. Poza tym na tak zwanym zdrowym talerzu powinny znaleźć się produkty zbożowe oraz warzywa i owoce. Dobrze zbilansowana dieta powinna być bogata we wszystkie składniki odżywcze, w tym między innymi białko czy węglowodany. Białko wchodzi w skład włosów, paznokci oraz skóry. Jest ono naturalnym czynnikiem nawilżającym, a jego niedobór wpływa na spowolnienie odnowy naskórka, zanik podskórnej tkanki mięśniowej, zwiotczenie skóry oraz nadmierne wypadanie włosów. Składnikiem naturalnego czynnika nawilżającego są również węglowodany i błonnik pokarmowy. Stanowią one również źródło energii oraz dostarczają witaminy z grupy B. Błonnik pokarmowy wpływa na prawidłową perystaltykę jelit, ogranicza przetłuszczanie się skóry oraz ilość powstających na niej wykwitów. Tłuszcze to związki, które zatrzymują wodę w organizmie oraz wpływają na odpowiednie nawilżenie skóry. Odpowiednia ilość tkanki tłuszczowej ogranicza również wiotkość skóry i ilość powstających zmarszczek. Dieta młodości powinna być również bogata w nienasycone kwasy tłuszczowe, które ograniczają ilość zmian skórnych oraz wypadanie włosów.
Niedobór N N K T prowadzi do wzrostu podatności organizmu na zmiany alergiczne oraz infekcje o podłożu bakteryjnym, a także suchość i łuszczenie się skóry. W codziennej diecie powinny się również znaleźć produkty bogate w witaminy. Witamina A ogranicza łamliwość paznokci i włosów oraz przesuszenie i łuszczenie się skóry. Witamina C wpływa na odporność, a jej niedobór objawia się ogólnym zmęczeniem i osłabieniem organizmu, zanikiem włókien kolagenowych oraz występowaniem krwawienia dziąseł i z nosa. Niedobór witaminy B dwa objawia się nadmiernym wypadaniem włosów, łojotokiem oraz świądem i łuszczeniem się skóry. W przypadku braku podaży odpowiedniej ilości witaminy B pięć dochodzi do powstawania zmian pigmentacyjnych na skórze oraz rogowacenia się naskórka. Niedobór witaminy B sześć prowadzi do nasilania się łupieżu oraz tworzenia się stanów zapalnych w obrębie języka i warg. Brak odpowiedniej podaży witaminy B dwanaście wpływa na zmianę zabarwienia skóry, która staje się żółtawo-szara, oraz osłabienie struktury włosów. W codziennym jadłospisie powinny znaleźć się również produkty, które bogate są w cynk czy selen. Cynk bierze udział w metabolizmie witaminy A oraz widocznie poprawia wygląd i koloryt skóry. Reguluje również produkcję łoju, pobudza wzrost włosów i paznokci, przyspiesza gojenie się ran oraz ogranicza intensywność zmian trądzikowych. Selen poprawia jędrność skóry, ogranicza łupież, neutralizuje wolne rodniki oraz działa przeciwbakteryjnie i przeciwgrzybiczo. Sód i potas regulują gospodarkę wodną organizmu oraz wpływają na odpowiednie nawodnienie skóry. Niedobór sodu uwypukla istniejące zmarszczki, zaś jego nadmiar powoduje obrzęki. Brak odpowiedniej podaży potasu zwiększa nasilenie zmian trądzikowych. Niedobór żelaza objawia się przesuszeniem i bladością skóry, osłabieniem włosów oraz nasileniem ich wypadania. Dochodzi również do pękania naskórka na wargach. Siarka wpływa na procesy związane z rogowaceniem naskórka oraz odgrywa istotną rolę w tworzeniu kreatyny. Poprawia ona wygląd skóry, ogranicza łamliwość i wypadanie włosów oraz zmniejsza podatność organizmu na infekcje. Miedź pobudza włosy do wzrostu oraz ogranicza stany zapalne skóry. Utrzymuje również odpowiednie P H skóry oraz hamuje rozwój wolnych rodników. Miedź wpływa również na prawidłowe dotlenienie skóry oraz jej elastyczność, a także zmniejsza podatność na infekcje. Na ograniczenie łamliwości włosów i paznokci wpływa również magnez oraz krzem. Z kolei woda wykorzystywana jest w procesach przemiany materii. Uczestniczy również w skutecznym usuwaniu produktów tych przemian. Woda wpływa również na odpowiednie nawodnienie skóry, a także na jej jędrność i gładkość.
Dieta młodości powinna być odpowiednio skomponowana. Prawidłowy zestaw składników odżywczych wpływa bowiem na dobrostan organizmu. Nie bez znaczenia jest również podaż odpowiedniej ilości płynów. Przyjmuje się, że kobiety powinny przyjmować około dwóch litrów płynów, a mężczyźni o pół litra więcej. W jadłospisie osoby dbającej o zdrowie i młody wygląd nie powinno zabraknąć białka, które zawarte jest w chudym mięsie oraz rybach. Białko występuje również w nabiale, jajach oraz nasionach roślin strączkowych. Błonnik pokarmowy i węglowodany występują w produktach zbożowych oraz owocach i warzywach, zaś tłuszcze obecne są w oleju rzepakowym, słonecznikowym oraz orzechach, nasionach, pestkach i w awokado. Bogatym źródłem N N K T jest olej rzepakowy i słonecznikowy, a także tłuste ryby morskie. Witamina A występuje w tranie, wątrobie, żółtkach jaj i serach, natomiast witamina E obecna jest w olejach roślinnych, kiełkach zbożowych, jajach, orzechach i warzywach liściastych. Cennym źródłem witaminy C są cytrusy, owoce dzikiej róży i warzywa kapustne, zaś witamina B dwa obecna jest między innymi w pełnoziarnistych produktach zbożowych, drożdżach i zielonych warzywach. Witamina B pięć występuje w otrębach pszennych, orzechach oraz drożdżach, a witamina B sześć w nasionach roślin strączkowych, orzechach i wieprzowinie. Mięso, nabiał i jaja to z kolei cenne źródło witaminy B dwanaście. Cynk zawarty jest w nasionach roślin strączkowych, warzywach i owocach, a selen obecny jest w otrębach i kiełkach zbożowych. Źródłem potasu są pomidory i ziemniaki, zaś żelazo obecne jest w rybach, mięsie i wątrobie. Siarka występuje w jajach, rybach i wołowinie, natomiast miedź obecna jest w zielonolistnych warzywach oraz podrobach. Osoby dbające o młody wygląd powinny również sięgać po kakao, fasole i orzechy, które są cennym źródłem magnezu oraz bogate w krzem, płatki owsiane i kaszę jęczmienną. Dieta przeciwstarzeniowa powinna być oparta na produktach cechujących się niskim stopniem przetworzenia. Należy zatem wystrzegać się dań typu instant czy fast food. Poza tym zaleca się rezygnację z alkoholu oraz ograniczenie ilości spożywanej soli i cukru. Dania powinny być gotowane lub przygotowywane na parze, a unikać należy ich smażenia i grillowania. Nie zaleca się również spożywania napojów gazowanych oraz produktów przygotowanych z mąki oczyszczonej. Chcesz otrzymywać powiadomienia o nowych filmach? Subskrybuj nasz kanał, wciśnij dzwoneczek. Bądźcie zdrowi!